Dzień dobry.
No jak tam polskie kurwy pierdolone śmiecie!
A i tu będzie zdjęcie robione. To mam.
O, zróbcie miejsce eleganckie.
Tak.
Tak. Siadajcie.
Tak, tak, tak. Ty, ty, ty. Jak tobie jest na imię, co?
Marysia.
Marysia.
Ojcze Święty, telewizyjne ziarno serdecznie, serdecznie Ojca wita. Marzyliśmy o tym spotkaniu od początku. Mamy wiele, wiele pytań, na które nie możemy uzyskać odpowiedzi. Ponad setkę. <laughs> Chcielibyśmy dziś uzyskać tę odpowiedź. Czy możemy?
Chyba cię pojebało.
Ojcze, pierwsze pytanie.
Czy papież ogląda ziarno?
Nie.
Gdzie papież chciałby przenieść Watykan?
A chuj cię to obchodzi.
I dobrze.
E, e, Ojcze Święty, ja chodzę do szkoły baletowej. Czy to jest możliwe, żeby tańcem wielbić Boga?
Nie.
Jak najlepiej się modlić?
Nie wiem.
Dobra, na razie wypierdalam.
I repeat.